Joanna Stryjecka swój tom zatytułowała Lanugo. Lanugo to meszek, który bardzo często porasta skórę noworodka i znika po kilku, kilkunastu dniach. Zaczyna się dorastanie.
Lanugo. Nauczyć linienia zwykle nie jest prosto. Gdy zrzucamy warstwy, meszki z małżowiny, sierści co na plecach, albo wycieranie, przekładanie na brzuch i pokazywanie, tutaj czasem boli. To jest melanina i włókna kolagenu. Jak się zmieni kolor, w zorze lub oliwkę, w plamki rdzy na stali, w przepłukany bursztyn, to wszystko absorpcja. To jest rozproszenie. A jeśli o świetle, sama je wybierzesz w migocie odblasku topniejących lodów. Parę kroków naprzód, ukłon, nie bądź damą. Raczej mocny obrót, język, nie bądź grzeczna. I nic nie zostaje, ogół jak rdzewienie. I w swoim spokoju, w tańcu, gdzieś na przekór, zobacz, tak być musi. Linienie się dzieje. Emily and Rose. Jeżeli się do kogoś tęskni, to on już jest. Olga Tokarczuk. Czuły narrator. To pulsujące na ekranie serce wyznacza punkt. Nie mówimy już, mówimy jeszcze. Nie liczymy od, liczymy do. Słyszymy cię w głośnikach. Słyszymy, że przepływa krew. Rozpoznanie żywy płód. Przezierność karkowa dwa milimetry. Kość nosowa obecna. To miara, siatki centylowe i norma. Poza nerkami, nerki to osobny rozdział. Pierwsze ruchy, przeciągania i kopnięcia, które zaskakują. Za każdym razem. Moment, gdy na teście pojawiają się dwie kreski, a ja boję się w ciebie uwierzyć i sprawdzam, kiedy jeszcze test pozytywny. Rak to zawsze jest rak. Parę lat wstecz, gdy poznaję szachistę i myślę, że tak, że on będzie ojcem. Od zawsze miałaś imię.
Wicie. Korze. Gniazda jak bezpieczniki, otulina, plusz, jak najdłuższy sen. Podaj mi gałązki, książki, podaj meble ze sklejki, umościmy w nich ptaki. Podnosisz pędzel, na ścianie góry i nepalskie flagi. Tylko bez modlitwy. Może będzie Wandą o szorstkich dłoniach, może Malalą, Gretą, Angeliną bez piersi, a może i nie. Nieważne. Na ścianie balon z księżyca i żyrafa w koszu. Dobrze być domem, konstruować dym. Wkrótce się poznamy.
Wiersze Joanny Stryjeckiej z tomu Lanugo czytała Angelika Kurowska. Jutro ciąg dalszy. Zapraszam. Iwona Smolka.